Witam, chciałabym przybliżyć Wam zjawisko immersji w swojej prezentacji Digital Storytelling. Jest to zanurzenie, oderwanie się od świata rzeczywistego, realnego. Przykładem jest tutaj zanurzenie pod wodą. Wtedy nie skupiamy się na tym, co dzieje się na zewnątrz. Pływamy sobie, czujemy się świetnie, a od rzeczywistości oddziela nas tafla wody. Skupiamy się tylko na tym, co tu i teraz, pod wodą. Czy spędzając dużo czasu przy komputerze potrafisz się od niego oderwać? Czy wiesz, kto tak naprawdę jest po drugiej stronie? Łatwo nam uzależnić się od komputera i coraz trudniej się od niego uwolnić. Osoby starsze również chętnie zanurzają się w świat wirtualny, wiek nie ma tu znaczenia. Nadużywanie jest zgubne. Może doprowadzić nawet do tego, że przy komputerze zaśniemy. Portale społecznościowe również nas uzależniają. Czas, który jest dla nas cenny, całkowicie poświęcamy spotkaniom z ludźmi, ale w sposób wirtualny. Immersja w grach powoduje często zanurzenie totalne, już chyba bardziej zająć umysłu się nimi nie da. Przedstawiona tutaj gra jest grą o przemocy. Ale przecież my czujemy się bezpieczni. Siedzimy sobie spokojnie przy komputerze i strzelamy do innych osób. Ale nic nie może nam się stać. Niestety przemocy się jednak uczymy. Osoby, które grają, posiadają zdolność przenikania do wirtualnych światów bez wysiłku i niejako automatycznie. Światy wirtualne są dla użytkowników nową rzeczywistością, która pochłania całkowicie uwagę. Przedstawiona tutaj gra jest grą dla dzieci, gra Lego, którą dzieci uwielbiają. Dzieci również bardzo dużo czasu spędzają przy grach. Niektóre gry są pouczające, ale wiele niestety niekoniecznie. Gry zabierają dzieciom ich cenny czas, potrzebny na przykład do nauki, co jest bardzo ważne.
Immersja oprócz wad ma też swoje zalety. Może być wykorzystana na przykład w symulatorach. Tutaj pokazuję symulator lotu, gdzie można poczuć się jak prawdziwy pilot. Możemy wirtualnie doznać obsługi pilotażowania. Nawet poćwiczyć możemy dla zdrowia, nie wychodząc z domu. Immersja wykorzystywana w edukacji również ma wiele zalet. Widoczna jest tutaj wycieczka po kosmosie. Jest to wycieczka bardzo ciekawa. Możemy poczuć się tak, jakbyśmy tam byli. Możemy podziwiać i zwiedzać. Możemy urządzić wideokonferencję, gdzie każdy z uczestników przyjmuje postać awatara. Może również reprezentować się własnym wizerunkiem. <clears throat> Użytkownicy mogą nadać awatarowi, czyli swojemu wirtualnemu wizerunkowi, imię i nazwisko lub nick oraz modelować ich wygląd, wybierając między innymi kolor włosów, fryzurę, kolor oczu, wzrost, wagę, sylwetkę, ubranie, płeć oraz cechy psychofizyczne wpływające na zachowanie awatara. W tej sytuacji mamy przykład awatara występującego w roli pozytywnej, który poświęca się i ratuje życie człowiekowi.
Mam nadzieję, że przedstawiłam Wam dużo ciekawych i interesujących rzeczy w moim utworze. Dziękuję i pozdrawiam.